Kontrolerzy N I K coraz bardziej zagłębiają się w nieprawidłowości związane z Funduszem Patriotycznym. Już w czerwcu Banaś złożył do prokuratury zawiadomienie, że w ciągu dwóch lat do podmiotów powiązanych z prawicą wypłynęło z niego ponad sto milionów złotych. Teraz N I K szczegółowo przeanalizował osiem podmiotów, które dostały więcej niż jedną dotację na łączną kwotę ponad dziesięć milionów złotych. Na przykład Fundacja Służba Niepodległej, jak piszą kontrolerzy, kupiła dwie kawalerki, obie finansowane w zdecydowanej większości lub całości z dotacji funduszu. W pierwszej miało być studio nagraniowe, a w drugiej centrum konferencyjno-szkoleniowe, choć jej powierzchnia wynosi raptem trzydzieści pięć metrów kwadratowych. Zbyt mała powierzchnia nie pozwoliła na realizację zadania dofinansowanego przez instytut, dlatego fundacja musiała wynająć przestrzeń konferencyjną, a wynajem również opłaciła ze środków otrzymanych z Funduszu Patriotycznego. Przykładów nieprawidłowości jest wiele, ale zajrzyjmy jeszcze do Fundacji Action Life, która kupiła nieruchomość o powierzchni ponad czterdzieści arów wraz z domem, w całości finansując ją ze środków Funduszu Patriotycznego. Choć zobowiązała się przystosować ją dla osób niepełnosprawnych, nie uczyniono tego. Co ciekawe zdaniem kontrolerów, nieruchomość zamieszkiwali poprzedni właściciele, a akt notarialny nie zobowiązywał ich do wyprowadzki. W konkluzji raportu Najwyższa Izba Kontroli zwraca uwagę na to, że nadzór nad instytutem sprawował minister kultury i dziedzictwa narodowego. Jednak nie zlecał on kontroli sposobu przyznawania, wydatkowania i rozliczania środków pochodzących z funduszu. Minister sportu oczekuje wyjaśnień od prezesa P K O L u w sprawie ekskluzywnych podróży jego i jego rodziny.
W polskim sporcie istnieją dwie kasty. Ta rządząca, którym należy się wszystko, i ta, która organizuje realnie sport, czyli trenerzy, fizjoterapeuci, lekarze, którzy obsługują ekipy sportowe, sami sportowcy na końcu, którym się nic nie należy, albo którzy się mają cieszyć z tego, co z pańskiego stołu im skapnie. Nigdzie nie było widać tego lepiej jak na Igrzyskach Olimpijskich. Jak Państwo wiecie, ja zwróciłem się do Polskiego Komitetu Olimpijskiego i do Polskich Związków Sportowych o szczegółowe informacje, kto i w jakim charakterze przebywał na igrzyskach.
Jak sam prezes zapewnia, za wszystko zapłacił z własnej kieszeni, ale wydaje się, że dokumenty mówią coś odwrotnego. Pikanterii sprawie dodają fakty ujawnione przez portal Onet. Żona pana Piesiewicza zarobiła ponad milion sto tysięcy w państwowym banku i to w raptem pół roku. Jak podaje Kamil Dziubka, Agnieszka Piesiewicz nie miała z bankiem określonego zakresu obowiązków, a jedynie cele, jakim było wspieranie i opiniowanie działań zespołu od marketingu. Póki co dziennikarzom nie udało się odnaleźć namacalnych śladów pracy w postaci raportów czy analiz. Detektyw Platformy Obywatelskiej Michał Szczerba dotarł do faktur, które pokazują, w jaki sposób K G H M finansował kampanię PiS.
Ma pan fakturę.
Tak, mam fakturę, mam przede wszystkim przelew. Przelew jest, panie redaktorze, z dwudziestego piątego września. Fundacja K G H M Polska Miedź Wpłaca dwieście trzydzieści osiem tysięcy złotych w ramach umowy darowizny spółce B E R M. Spółka miała realizować warsztaty z tematyki pedofilii. Natomiast oczywiście darowizna została podpisana, przelew poszedł, natomiast nie było żadnej realizacji.
Warsztatów nie było, było co innego.
Za, za to pojawiły się faktury i zlecenia, które nagle spółka B E R M zaczęła realizować. Między innymi koszulka polo z nadrukiem, e, oczywiście jaka koszulka? E, Jacka Sasina, e, koszulka kampanijna. Kolejna sprawa, przypinka, e, e, dwa tysiące sztuk, czyja przypinka? Jacka Sasina. E, kubek e, tysiąc sztuk, e, też spółka B E R M zamawia kubek czyj? Jacka Sasina, kubek papierowy termiczny. Szanowni Państwo, ale wśród materiałów, do których również dotarłem, pojawia się Elżbieta Witek. Elżbieta Witek, która postanowiła z, z pieniędzy prawdopodobnie Fundacji K G H M sfinansować swój kalendarzyk wyborczy, który rozdawała. Też są flagi, są banery, są plakaty.
Czyli te wszystkie, te wszystkie materiały zamówiła firma B E R M, która otrzymała darowiznę ćwierć miliona złotych od Fundacji K G H M, czyli od spółki Skarbu Państwa.
To są... Dokładnie tak.
Spółka była kontrolowana przez Ministerstwo Aktywów Państwowych, na czele tego ministerstwa Jacek Sasin stał.
Tak jest, to jest jeden z przykładów maili, gdzie spółka B E R M zamawia kolejne materiały dla Jacka Sasina, materiały wyborcze. Chcielibyśmy domówić pięć tysięcy wizytówek Sasina, pięć tysięcy ulotek. To będzie jedno zamówienie bez konkretnego terminu. Proszę o czas realizacji. Drugie zamówienie na piątek. Cała kampania Jacka Sasina jest realizowana. Nawet krówki reklamowe z nazwiskiem Sasin były, pojawiały się w tej sprawie. Jest to twardy dowód. To jest twardy dowód. Dzisiaj o dwunastej trzydzieści w prokuratorze krajowej na ulicy Postępu jestem umówiony, żeby prokuratorowi krajowemu, panu prokuratorowi Kornelukowi przekazać pięć tysięcy stron dokumentów, faktur, przelewów, materiałów graficznych, wszystko finansowane na rzecz kandydatów PiSu i wszystko poza komitetem wyborczym, mimo tego, że na każdym z tych dokumentów widnieje napis K W Prawo i Sprawiedliwość. W tym sprawozdaniu, które w tej chwili jest analizowane w Państwowej Komisji Wyborczej, po tych dokumentach, po tych materiałach, po tych przelewach nie ma śladu. To musi uwzględnić Państwowa Komisja Wyborcza, ale czas również na organy ścigania, na prokuratorów, na przesłuchania, e, zabezpieczenie dokumentów, bo w tej chwili e, ludzie Sasina, którzy jeszcze pozostali w różnych spółkach Skarbu Państwa, e, mogą dokonywać różnych modyfikacji, ale są twarde dowody, które e, są niekwestionowane.